Kolejnym gościem jest Anna Kokot-Nowak. Właśnie ukazał się jej zbiór 50 felietonów pod tytułem Ironiczne szczekanie pióra. Bo Ania słynie z takich z niekonwencjonalnych zwrotów i w tych recenzjach można znaleźć takich dużo ciekawych rzeczy i nietypowego spojrzenia na różne zagadnienia literackie, nie wiem czy tylko literackie. W tym roku otrzymała stypendium Marszałka Województwa Wielkopolskiego w dziedzinie kultury. I pani prezes znalazła w internecie takie słowa Ani Kokot. Pisanie to okropny nawyk. Czyni z największego eleganta okropnego flejtucha. Tutaj po wyglądzie naszych gości to się nie potwierdza, więc prosimy o uzasadnienie i przedstawienie swojej książki.
Zmieniając temat, jak gdyby chciałam bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie Salonowi Artystycznemu imienia Jackowskich. Już wiele lat temu jako dziennikarka Głosu Wielkopolskiego odwiedzałam tutaj salonowe progi. Właśnie byłam też przy spotkaniu z panem Adamem Hanuszkiewiczem, przy takim spotkaniu też wigilijnym oraz także pisałam tutaj do tej książki, do tej publikacji też miałam przyjemność o historii salonu kilka słów napisać. Jestem tutaj Zaproszona właśnie tym razem jako prozaik i ukazała się moja książka Ironiczne szczekanie pióra. Tak zostało tutaj powiedziane, jest to zbiór 50 wybranych felietonów, ponieważ w prasie wielkopolskiej od właśnie mija teraz 10 lat piszę felietony. Ukazało się ich dotąd ponad 100. Dotyczą różnych rzeczy, przede wszystkim kultury, sztuki, nowych mediów, jakichś dziwnych zjawisk socjologicznych, dziwnych zachowań ludzi.
Dziękuję bardzo.
No, wynajduję takie ciekawsze jak gdyby wątki współczesności i staram się o nich napisać kilka słów w taki bardziej żywy sposób, żeby to nie było takie sztywne jak zwykle.
Żywy i oryginalny.
No to nie mi oceniać akurat.
To ja oceniłem.
No, dziękuję bardzo. Tutaj w tej książce okładkę, okładkowy obraz Dama z łasiczką oraz ilustrację przygotowała dla mnie znana poznańska artystka pani Rozalia Nowak, która tutaj jest właśnie obecna, która w Poznaniu ma wiele różnych wystaw, no jest znana w swoim środowisku i mam tą przyjemność, że te prace zdobią tutaj tą książkę. Wstęp do owej książki napisał znany wszystkim pan Jerzy Grupiński, który niestety z przyczyn zdrowotnych dzisiaj do nas nie dotarł. I chcąc jakby wprowadzić w tą tematykę, może pozwolę sobie, ponieważ go nie ma, zacytować fragmenty napisanego przez niego wstępu. Muszę się tutaj dopchać. Zatytułował tak dość zabawnie Anny Kopytko pod spódnicą. Tak może wyjaśnię, chociaż nie powinno się tytułu wyjaśniać, że kopytko to takie diabelskie, może tam ogonek gdzieś jeszcze stoi, <laughs> może jakieś różki. Nawiązywał do takiej jakby trochę frywolności, zadziorności w moich tekstach. I zacytuję może go. Czytając, publikując w protokole kulturalnym felietony, nie przypuszczałem, że spotkam się z nimi jeszcze raz, zebranymi w wydaniu książkowym. To nowa jakość i przygoda czytelnika, ale także i tych felietonów. Książka, wybór złożony z felietonów, pojawia się nieczęsto. Zaskakuje nas różnorodność tematów, wątków, opinii, faktów, hipotez, również występujących postaci. Zebrane w książkę felietony już swymi tytułami zapowiadają czytelnicze atrakcje. Bziki, manie i nawyki, kuchenne orgie, świąteczna szermierka słowami, inwazja przydasiów, bambosze czy spadochron. Piórem lekkim, pełnym emocji, tak jak lekkim krokiem, przechodzi autorka przez ważne sprawy, problemy naszego świata i współczesnego człowieka.
I nie zmyli nas ta pozorna beztroska, kpina i poczucie humoru, bo wbrew pierwszemu wrażeniu prace te mają swój ciężar myślowy, troszczą się o nasz ludzki los, człowiecze wartości, słowem o to wszystko, co kształtuje drogi współczesnego homo sapiens. Szczególną uwagą Anny Kokot-Nowak cieszą się tak zwane nowe media, nowe sposoby komunikacji, zapisu, porozumiewania. Cykl zatytułowany Cyberwarknięcia e-felietonów zachowuje swe szczególne miejsce i ciężar gatunkowy w zbiorze felietonów. Bohater tych tekstów, Homo faber, budzi raczej współczucie. Bombardowany nadmiarem kontaktów, informacji, zapisów, obrazów, słaby, zdezorientowany, niegodny swego stwórcy. Przy pierwszym przysłowiowym czytaniu bohaterami felietonów wydają się idee, koncepcje filozoficzne, postawy etyczne. Jednak sięgając głębiej, dostrzegamy prawdziwych bohaterów felietonów. To my, ludzie. Ileż czułej uwagi, sympatii, obserwacji zawiera poniższy cytat z Tajemnicy pokoju 243, rysujący krwiste sylwetki i sceny z Poznańskiego Klubu Literackiego w Zamku. No i to jest ten cytat mój. Talenty i ci, co przegrali życie. Chłopy, baby, babochłopy i byt w sam sobie. Irena Marin. Niewinni czarodzieje i rozpoetyzowane kurtyzany. Dentystki, tutaj wiadomo, o kogo chodzi. I przyszli układacze płytek w Irlandii, a może w Szkocji. Prawnicy szepcący po kątach i pracownicy Centrum Kultury Zamek, którzy po godzinach gotowi byli wyznać, że są starym strychem. Były lolitki bujające się wysoko na hamaku schizofrenicznej emocji i samozwańcze artystki każdej możliwej sztuki, oprócz sztuki mięsa. W pokoju 243 pojawia się niejedna matka Joanna od demonów i piękna anielica dziewica z czarcim kopytkiem pod spódniczką. No i koniec tego cytatu. Tok narracji prac autorki jest żywy, sporny, pełen ekspresji. Autorka chętnie wchodzi w język swoich bohaterów, posługuje się nim z wyraźną wprawą, na przykład w tekście Heheszki z Celebryty. Bywa i tak, że ryzykuje, ponosi ją słowo, emocja. Cóż, takie jest uprawnienie felietonistki. I to jest właśnie wstęp pana Jerzego Krupińskiego. Chciałam tutaj przeczytać może jeden z felietonów i tak przygotowałam sobie wstępnie. Chciałam nawiązać do pani Daromiły, która nam pięknie by tutaj zagrała i chciałam pomówić trochę o muzyce, a przede wszystkim, prawdę mówiąc, o ciszy, która jest ważna w życiu każdego człowieka. Ale tak sobie pomyślałam spontanicznie tutaj po rozmowie z panem Pawłem Kuszczyńskim, który akurat trafił na felieton taki dość żywym językiem napisany, tyczący się zachowań dziwnych ludzi, którzy podróżują razem ze sobą w windzie.
I tak sobie pomyślałam, że może, żeby już ożywić tę atmosferę siadającą zmęczenie, wyjdę tutaj z tych patetycznych linijek i może powiem, co się może zdarzyć, kiedy podróżujemy windą.
A może jeszcze dwa słowa, co to były te kuchenne orgie, które tam wpadły, bo mnie to bardzo zainteresowało.
No,
Szczególnie te orgie, tak?
akurat orgie to były raczej spożywcze, ponieważ teraz może ten trend już jest bardzo znany, ale kiedy pisałam ten felieton, w internecie pojawili się tacy influencerzy przede wszystkim w krajach azjatyckich, w Japonii, w Korei Południowej, którzy publicznie jedli po prostu. Tylko po prostu siadali i jedli, opowiadając, jak to smakuje, chrupiąc, ciekł im sok z tych wszystkich. No teraz jest to nawet w Polsce popularne, do dziś można to oglądać, jak na przykład jedzą całe tony różnych na przykład słodyczy, czy jakichś takich owoców morza. No wtedy to była jakaś taka nowość, która mnie uderzyła jak gdyby. Więc to tego się tyczy akurat.
Aha, no to już wiem.
Przeczytam swój felieton Windą na wesoło, czyli o tym, jak zachowujemy się podróżując windą. Unikanie kontaktu wzrokowego i dotykowego, wstrzymywanie oddechu, zwarte pośladki, patrzenie w bok lub na przyciski windy, albo zmieniające się numery pięter, spoglądanie pod własne nogi, uważne studiowanie kształtu sufitu. Tak właśnie zachowują się obcy sobie ludzie, którzy znajdują się stłoczeni blisko siebie w ciasnej przestrzeni windy. Zachowania te mają nawet własną nazwę – Elevator Osmosis. Jeśli niemożliwe jest stworzenie dystansu cielesnego, współpasażerowie budują dystans innego typu. Ustawiają się jak najdalej od siebie, zakładają na twarz bezpieczną maskę neutralności, ich postawa jest zamknięta. Gdy tłok powoduje, że jakaś część ich ciała przypadkowo styka się z ciałem osoby nieznajomej, starają się stać nieruchomo i sztywno. Najwygodniej jeździć windą samotnie, w postawie zrelaksowanej, dobranej indywidualnie. Można wówczas swobodnie wytrzeć mokry nos, potężnie oczyszczająco kichnąć, pośpiewać sobie ulubioną piosenkę Britney Spears, okropnie przy tym fałszując, czy też przy użyciu paznokcia wydłubać z pomiędzy zębów zapomniane, ale nie bardzo uciążliwe resztki obiadu. Gorzej sprawa przedstawia się wówczas, gdy naszą beztroską podróż przerywa wtargnięcie do windy obcego, czyli innego pasażera. Owa kategoria pasażera daje się dodatkowo podzielić na cztery podkategorie. Pasażer samotny, pasażer podróżujący z psem, a propos, Pasażer z siatką z zakupami, pasażer z żywym pakunkiem w postaci dziecka. Pół biedy, jeżeli spotkamy w windzie pasażera z psem. Czasami zamiast psa mamy kota, świnkę morską, królika, albo też całą zawartość przenośnego akwarium. By uniknąć kontaktu wzrokowego z towarzyszem podróży przez kolejne piętra, wystarczy, że wpatrzymy się w oczy przyrody ożywionej. Jednak musimy zachować wyjątkową czujność, o ile bowiem spoglądanie w oczy kota lub rybek niczym specjalnym nam nie grozi, o tyle uporczywe zaczepianie wzrokiem nerwowego burka może zakończyć się mało przyjemnie. W zasadzie możemy przetestować nawet.
O, już próbowałam.
Pies.
Już było. No właśnie.
Pies, no, a to wyjątkowo. Pies przekonany o naszych agresywnych zamiarach może bowiem zechcieć zapoznać się ze smakiem naszej łydki, a jego właściciel zamiast przyjść nam z pomocą, zamartwiać się będzie tylko tym, czy pies podczas tego ataku nie złamie sobie swoich ślicznych ząbków i nie zarazi się od nas, od nas, od nas wścieklizną. Równie agresywnie, jeżeli nawet nie bardziej, zareagować może dziecko, które zaczniemy bacznie obserwować. Istnieje możliwość, że zwerbalizuje gniew głośnym płaczem, nieludzkim wrzaskiem, wyciem, atakiem wściekłości połączonej z rzucaniem się na podłogę, szalonym wymachiwaniem nogami, rękami oraz kopaniem wszystkiego w zasięgu kilku kilometrów.
Na próbie salonu było?
Jego rodzic zareaguje na to zachowanie podobnie jak właściciel psa. O wszystko oskarży wyłącznie nas. Wyjątkowo złośliwy wyśle nam potem jeszcze rachunek za pralnię. Ktoś przecież musi zapłacić za zniszczone w ataku dziecięcej furii ubranie najdroższej niewinnej pociechy. Stosunkowo najmniej groźna wydaje się jazda windą z pasażerem po zakupach. Spoglądanie na wystające z jego siatki bujne kitki marchewek, selerów, porów, przyglądanie się pomidorom czy bochenkowi chleba wydaje się być, no powiedzmy sobie szczerze, całkiem bezpieczne. Możemy niemal być pewni, że rumiane jabłko nie pokaże nam głupkowato języka, a ziemniaki na nasz widok nie popukają się ironicznie po czole. Jeżeli jednak pasażer będzie wracał akurat z zakupów ze sklepu monopolowego, a my dostrzeżemy prześwitującą mu przez siatkę butelkę z trunkiem, możemy znaleźć się w nieco kłopotliwej sytuacji. Jeżeli zrobimy jakąkolwiek aluzję do tego szkła z procentami, nasz towarzysz podróży może zareagować dość nerwowo. A co, jeśli właśnie jest na etapie odstawiania nałogu i nawet przed samym sobą wypiera się, że cokolwiek alkoholowego kupił?
Może też pomyśleć, że tymi wszystkimi sugestiami chcemy go zmusić do podzielenia się nabytkiem, a to nie jego plany, oj nie. Jeśli jednak nie zareagujemy, on i tak będzie wiedział, że my wiemy. Błędne koło. Równie niepewnie przedstawia się jazda z samotnym pasażerem, który nikogo i nic nie przewozi. Wchodzi znienacka do windy i od razu wydaje się, że wokół nas jest jakby mniej tlenu. Ze zdenerwowania błądzimy nerwowo wzrokiem po podłodze i ścianach windy, szukając choćby najmniejszego śladu tekstu, na którym moglibyśmy zawiesić oko. Mamy szczęście, jeśli akurat jakiś wandal wyskrobał świeżo napis lub nadgorliwy akwizytor przylepił prostokącik urlopu.
Nie zrobiła krzywdy?
Zapadamy wówczas w toń słowa pisanego i swobodnie w niej nurkujemy, nie przejmując się towarzyszem. Ten jednak może być typem gaduły i męczyć nas pogadanką o pogodzie, uciążliwych sąsiadach, ich okropnych dzieciach, no i całym tym podłym, podłym, podłym życiu.
Jak to miło.
Bronimy się przed tymi pociskami pesymizmu, lakonicznymi półsłówkami, ale na ogół to nie zatrzymuje jego kapiącego jadem słowotoku. Winda, którą podróżujemy, może zostać także zaanektowana przez grupę osób. Pół biedy, jeśli ten nowy element napływowy zna się pomiędzy sobą i gotów prowadzić w czasie jazdy mniej lub bardziej merytoryczne dyskusje. Jeśli są to osoby względem siebie obce, wszyscy trzymamy się od siebie z daleka, walcząc o swoją strefę intymną. W czasie jazdy windą powstrzymujemy się od próby podpalenia przycisku windy zapalniczką lub zapałkami, nie testujemy odporności podłogi na nasze buty, nie próbujemy zerwać lustra ze ściany, nawet jeżeli wyglądamy w nim nadzwyczaj korzystnie, no i chcemy je może przemycić do mieszkania. Nie przyklejamy do sufitu gumy do żucia i nie wpisujemy na ścianach windy deklaracji uczuć z gatunku kocham ulkę i smaczną cebulkę. Nie próbujemy także odkręcić tych wszystkich tajemniczych śrubek, odrywać wykładziny lub wykręcać i wynosić żarówek, by zaoszczędzić w domu, szczególnie obecnie, kilka złotych na oświetleniu. Windy nie traktujemy także jako międzypiętrowego ruchomego kosza na śmieci, w którym można zostawić zużyte bilety na tramwaj czy autobus, chusteczki z bakteriami i papierki po zjedzonych ze smakiem batonikach. Siłą woli powstrzymajmy się też od pozostawienia w niej wyjątkowo brzydkiego stojaka pod kwiatek, który otrzymaliśmy od pozbawionej, powiedzmy sobie, dobrego gustu cioci. Nie godzi się również zostawiać w niej swojego starego, wyliniałego chomika, który nie panuje już nad zwieraczami i zatruwa nam w pokoju powietrze regularnymi wybuchami bomb zapachowych.
Należy ponadto mieć na uwadze, że winda to nie trampolina. Gwałtowne podskoki nie spowodują, że szybciej polecimy w dół. Wręcz przeciwnie, możemy niespodziewanie zatrzymać się między piętrami i zakleszczyć w czasoprzestrzeni. Pamiętajmy o zasadach windowego savoir-vivre. Nie rozmawiajmy przez komórkę, nie mamroczmy pod nosem, na czym ten świat stoi. Powstrzymajmy się od nadmiernej ekspresji ciała. Nie szeleśćmy też papierkami od cukierków, niektórych te dźwięki bowiem doprowadzają do czystego szaleństwa. I unikajmy ostentacyjnego jedzenia, bo może ktoś w windzie jest na diecie i tylko go zirytujemy. Spokojne i pełne godności nieruchome trwanie jak najdalej od współpasażerów uczyni podróż windą łatwiejszą i być może uchroni nas przed wszelkimi wstydliwymi faux pas. Uwaga, awaria! Uwaga, awaria! Co mamy jednak zrobić, gdy utkniemy przypadkowo między piętrami? Jeśli jesteśmy mężczyznami, a utknęliśmy w windzie z młodą, atrakcyjną kobietą, nie rzucajmy się na nią jak pies na kość. Nie zaglądajmy jej pod spódnicę ani w metrykę. Z kolei w sytuacji, gdy jesteśmy uwięzieni z osobnikiem tej samej płci, nie traktujmy windy jako konfesjonału, choć szczerze mówiąc oba mają zbliżony kształt. I nie zamęczajmy współpasażera historią całego naszego żywota, mniej lub bardziej, a może mniej poczciwego. Zadzwońmy z komórki po pomoc pogotowia technicznego. Oczywiście jeśli w windzie jest podany numer telefonu, módlmy się do swojego anioła stróża, a jeśli to nie pomoże, porzućmy wszelkie konwenanse i po prostu głośno krzyczymy o wsparcie z zewnątrz. Niech ktoś nas stąd wypuści! Cóż, czasami zamiast niepotrzebnie się stresować i jeździć windą, warto chyba skorzystać ze schodów. To znakomite ćwiczenie aerobowe. Jeśli jednak wybieramy się na piechotę na 163. piętro najwyższego wieżowca świata, czyli Burdż Khalifa w Dubaju, który ma około 828 metrów wysokości, może jednak lepiej ponownie przemyśleć całą tą sprawę pieszej wędrówki.
Brawo! Ale faktycznie w tej windzie to się nam może zdarzyć.
Przestępców, ale także chrześcijan. Uwielbiał choćby oglądać przecinanie ofiar w talii. Jedną z jego popisowych rozrywek stanowiło stosowanie tak zwanego koła korbowego. Jak działało? Do dwóch wielkich kół, tak zwanych rydwanów, przytwierdzano człowieka i obracano ramieniem korby. Tortura była rodzajem mechanicznego patroszenia, gdyż na spodzie urządzenia znajdowały się niebezpieczne ostrza. Posługiwano się też wersją urządzenia z ogniem. Człowiek był obdzierany
Już dość tego lejania.
No właśnie, już kończę te.
Nie będziemy mogli spać.
Zaraz tą krew będziemy zamiatać mopami tutaj, która się leje. Człowiek był odzierany ze skóry i przypalany. Smarowano go także olejem, by widownia mogła zobaczyć większe płomienie, czyli mówiąc współcześnie, dobry show. A w drugim wieku naszej ery na zamówienie rzymskich właścicieli ziemskich powstało kolejne takie urządzenie, które tak niewinnie się nazywa z pozoru prasowarka. Jej zadanie polegało na brutalnym miażdżeniu każdego niewolnika, który ośmielił się wziąć udział w buncie przeciw swemu panu. Cyceron w swych słynnych mowach wspominał także o stosowaniu narzędzia zwanego drewnianym koniem. Ofiary sadzane były wysoko na belce, tak samo jak na grzbiecie konia, a następnie wiązano je i wyciągano maksymalnie za ręce oraz za nogi, aż do wywichnięcia stawów z panewek. Tego typu torturze podlegali tylko niewolnicy, którym chciano wydrzeć prywatne tajemnice ich panów. Ofiary przywiązywano też ponoć głową w dół do dwóch rosnących obok siebie i związanych koronami sosen. Gdy rozwiązywano liny, skazaniec był rozrywany na części. Była to tak zwana tortura drzewa strachu. Rzymianie, utalentowani hodowcy pszczół, podnosili również skazanych nieszczęśników w specjalnych koszach w górę drzew z ulami i drażniąc pszczoły, doprowadzali do bolesnych użądleń skazańca. Nie wiem, czy jeszcze ktoś chce dalej.
Nie, dziękujemy.
Dziękujemy.
No właśnie.
Dziękuję za obecność.
No właśnie.
Tutaj są publikacje o salonie, jeżeli ktoś z Państwa jeszcze nie ma, jest zainteresowany, to można sobie zabrać.
Wszyscy zamarli z przerażenia. Nie mam żadnych rekwizytów niebezpiecznych, wszyscy są bezpieczni w razie czego.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo za wysłuchanie.
Dziękujemy.
Dziękuję.